Jak osiągnąć taki efekt w iPhone'ie? Już Ci pokazuję, zobacz. Ok, na początku wchodzisz sobie w aparat i tutaj wybierz sobie tryb poklatkowy. I teraz tak, jesteś w jakimś mieście, włączamy nagrywanie, ustaw sobie w taki sposób i idziesz, tak żeby było stabilnie. Gdy masz już to nagranie, wchodzisz sobie w CapCut, jest darmowa, wchodzimy sobie tutaj i teraz tutaj nowy projekt, wgrywamy to nagranie poklatkowe, czyli mamy je tutaj. Ok, bierzemy, dodaj. I teraz zobacz, ono wygląda normalnie tak, ale dodamy efekt, czyli stukasz sobie w tą ścieżkę i tutaj szukasz sobie coś takiego jak rozmycie jak w ruchu. I tutaj wybierasz sobie 100% i około 20 tryb mieszania. Bierzemy sobie tutaj, akceptujemy. Teraz się wykonuje rendering i zobacz za chwilę, co będzie. I mamy efekt.